BMW e90, Volkswagen Golf 2, Mercedes w201. No jestem praktycznie przekonany, że wszyscy te samochody bardzo dobrze znacie i widujecie na ulicach w cywilnych, żeby nie powiedzieć nudnych wersjach. Ale w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o rzadkich i praktycznie niespotykanych wersjach tych i nie tylko tych samochodów. Lecimy! Na wstępie porozmawiamy sobie o Volkswagenie Golfie drugiej generacji w odmianie Country, która po raz pierwszy została zaprezentowana w 1989 roku w Genewie. Auto wówczas spotkało się z ogromnym zainteresowaniem, więc w roku 1990 rozpoczęto produkcję, można powiedzieć, jednego z pierwszych crossoverów na świecie we współpracy, wybaczcie, ale no muszę to zrobić, we współpracy z austriacką firmą Steyr Daimler Puch. Jestem. Sorry. Wizualnie tego samochodu nie da się pomylić z żadnym innym Golfem dwójką. Podniesione o około 12 cm zawieszeniem, dające 21 cm łącznego prześwitu. Charakterystyczne stylowe bulbary z przodu i z tyłu. Koło zamontowane na tylnej klapie nadają temu samochodowi terenowego zacięcia. Wygląd to jedno, ale grzechem byłoby, gdyby tak wyglądający samochód nie spełniał roli, na którą wygląda. Dlatego też wersja Country była wyposażona w napęd na 4 koła synchro, oparty na sprzęgle wiskotycznym, który dynamicznie przekazywał moc pomiędzy osiami. A do tego pod maską mogliśmy znaleźć silnik o pojemności 1,8 litra generujący 98 koni mechanicznych 8-zaworowej wersji Golfa GTI. Oprócz tego auto otrzymało także dodatkowe osłony miski olejowej, jak i układu wydechowego, a wnętrze pozostało bez większych zmian. Choć tutaj warto wspomnieć, że wiele wersji Country wychodziło jak na tamte czasy z bardzo bogatym wyposażeniem, takim jak skórzana tapicerka, klimatyzacja czy elektryczne szyby. Uterenowiona wersja Golfa dwójki została wyprodukowana w ilości około 7700 sztuk, z czego jakieś 3000 trafiło na rynek amerykański. I trzeba tu też powiedzieć, że ten samochód kosztował dość sporo, bo około 33 tysięcy marek. Przypuszczam, że totalnie nic wam to nie mówi, więc jest to kwota, za którą w tamtych czasach bylibyście przykładowo w stanie kupić BMW E30. A skoro już mowa o BMW i o serii 3, to powiemy sobie o generacji E90, która również miała swoją rzadko spotykaną wersję o tajemniczym oznaczeniu 320 SI. Została ona wprowadzona przez Bawarczyków w 2006 roku, by uczcić sukcesy BMW w wyścigach, a zwłaszcza w serii WTCC. Była to wersja homologacyjna, co oznacza, że BMW musiało ją wyprodukować, by móc uczestniczyć w wyścigach WTCC zgodnie z regulaminem FIA. Ale teraz nasuwa się pytanie, skoro nie jest to jakaś niesamowicie rzadka MK, to może wystarczyłoby tylko nakleić literkę S na klapę bagażnika i zmienić swoje 320i w limitowaną wersję SI.
Pewnie, po co przepłacać, skoro można wyklepać. Gadałem z Szymonem, szpachlę położy, że prawie nie będzie widać.
No, niestety nie jest to takie proste. Pomimo że na pierwszy rzut oka 320 SI nie różni się zbytnio od cywilnej E90, to zmian jest całkiem sporo. 320 SI zostało wyposażone w silnik o oznaczeniu N45B20S o mocy 173 koni mechanicznych, który w porównaniu do zwykłego 320i był totalnie inną jednostką. W tym silniku zastosowano kutą aluminiową głowicę, która produkowana była w tej samej fabryce co silniki Formuły 1 BMW. Tłoki i korbowody były lżejsze, a do tego silnik ten charakteryzował się wyższym stopniem sprężania niż w 320i, bo w 320i było to 10,5 do 1, a w 320 SI było to 11 do 1. Oprócz tego w limitowanej wersji pozbyto się również systemu Valvetronic, by uprościć konstrukcję i zmniejszyć podatność na awarię w trakcie intensywnego eksploatowania takiego samochodu. I jako były posiadacz BMW E46 Compact z silnikiem z Valvetronikiem, który się kupił na potęgę, muszę przyznać, że prawdopodobnie była to dobra decyzja. Oprócz silnika zmieniono również układ wydechowy, który dostał większe kolektory, do tego 320 SI była obniżona względem standardowej wersji i zastosowano w niej precyzyjniejszy układ kierowniczy o krótszym przełożeniu. A z zewnątrz, poza emblematami 320 SI, zastosowano również unikalne 16 lub opcjonalne 17-calowe felgi o lekkiej konstrukcji oraz przedni splitter i malutką tylną lotkę w celu poprawy aerodynamiki. W środku w sumie specjalnie dużo się nie zmieniło, bo pojawiły się listwy progowe z napisem 320 SI czy ramka dookoła przycisku start-stop przypominająca, jak limitowaną i wyjątkową wersją się porusza. E90 320 SI powstało w ilości 2600 egzemplarzy, gdzie M3 E90 powstało niecałych 9700. To znaczy łącznie M3 E90, E92 i E93 powstało prawie 66 tysięcy sztuk, co tym bardziej świadczy o wyjątkowości i rzadkości 320 SI. Panie Adrian, szybki temat jest 2100 zł.
Słucham?
Chcesz?
Mogę chcieć.
Ale nie za darmo. To znaczy prawie za darmo, za trochę twojego czasu i trochę twoich znajomości.
No.
Słuchaj, temat jest taki. Wchodzisz w link w opisie, kupujesz sobie ubezpieczenie z naszego linku polecającego z Mubi, co pewnie i tak byś zrobił, bo na Mubi znajdziesz najfajniejsze ubezpieczenie. Kupujesz, dostajesz 100 zł zwrotki. Masz stóweczkę. Później dostajesz specjalny link polecający, wysyłasz go do 20 swoich znajomych i za każdego ze znajomych dostajesz po stówce, czyli łącznie
2100 zł.
Tak jest, to by się zgadzało, więc myślę, że kasa całkiem łatwa. Fajnie?
Fajnie.
No, to sprawdźcie link w opisie. W tym zestawieniu nie mogło zabraknąć legendarnej wersji Mercedesa W201, czyli Mercedesa 190e Evo 2. Zaprezentowana w 1990 roku podczas targów motoryzacyjnych w Genewie wersja Evolution została stworzona z myślą o homologacji do wyścigów DTM, gdzie FIA wymagało produkcji przynajmniej 500 cywilnych egzemplarzy. Ostatecznie więc wyprodukowano 502 sztuki. Każda z nich była numerowana, a numer widniał na gałce zmiany biegu. Generalnie z zewnątrz tego samochodu po prostu nie da się pomylić z jakimkolwiek innym. Wersja Evolution 2 posiadała bardzo agresywny wygląd, który podkreślał m.in. duży spoiler, poszerzone nadkola, czy też zderzak z dużymi wlotami powietrza. Tylny spoiler był regulowany, co pozwalało dostosowywać siłę docisku w zależności od potrzeb. Do tego auta te posiadały unikalne 17-calowe felgi, a każdy egzemplarz był pomalowany na kolor Blue Black Metallic. Pod względem technicznym 190 Evo 2 również nie ma zbyt wiele wspólnego z standardową W201. Silnik o pojemności 2,5 litra był opracowywany przy współpracy z Cosworthem i generował 235 koni mechanicznych i 245 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Do tego pojawiło się adaptacyjne zawieszenie z możliwością regulacji wysokości, większe tarcze hamulcowe, szersze opony czy też szpera, które połączone ze sobą sprawiały, że Evo 2 jeździł niesamowicie. Wnętrze to tak naprawdę przede wszystkim kraciana tapicerka charakterystyczna dla tego modelu, fotele Recaro i skrzynia biegów z układem dogleg, czyli z jedynką w typowym miejscu dla dwójki. Sportowego charakteru wewnątrz nie było zbyt wiele, ale przynajmniej te auta były bardzo dobrze wyposażone, jak to zresztą przystało na Mercedesa. A to tylko udowodniło, że da się stworzyć sportowego sedana, który nada się zarówno na tor, jak i na długą trasę. A jak już jesteśmy przy Mercedesie, to pora by wspomnieć o AMG, które nie od zawsze było firmą należącą do tego producenta. Na początku lat 90., kilka lat przed tym, gdy AMG stało się oficjalną częścią Daimlera, AMG nawiązało współpracę z Mitsubishi, by stworzyć ekskluzywną i sportową wersję ich popularnego sedana, jakim wówczas był Galant. Dziecko współpracy tych dwóch firm ze świata motoryzacji miało być zdolne do rywalizowania z Nissanem Skyline'em GTS. Japońskie AMG zostało wyposażone w zmodyfikowaną wersję silnika 4G63, czyli dwulitrową czterocylindrową jednostkę znaną później z modeli Lancer Evolution. W przypadku tego samochodu silnik został wystrojony przez AMG, osiągając 170 koni i 191 Nm momentu obrotowego, a zmiany względem wersji cywilnej Obejmowały przede wszystkim nowy układ dolotowy, zmienione wałki rozrządu i oprogramowanie silnika. Jak chodzi natomiast o zmiany wizualne, to zastosowano ciekawy zestaw aero, który obejmował zmodyfikowane zderzaki, progi oraz niewielki spoiler z tyłu. A jako że Galant AMG zadebiutował na początku lat 90., kiedy to jeszcze nie panował trend wstawiania jak największych felg do samochodów, to postawili go na 15-calowych felgach. Jak to zwykle bywa w przypadku aut przerobionych przez AMG, nie mogło zabraknąć ich logo na klapie bagażnika czy na atrapie chłodnicy. Środek tego samochodu również nie pozostał bez zmian, bo pojawiły się sportowe kubełkowe fotele z logo AMG, kierownica z logo AMG, jak i parę innych smaczków przypominających, w jak wyjątkowym samochodzie się siedzi. A auto faktycznie można traktować jako coś wyjątkowego, bo powstało ich zaledwie około 500 sztuk. I teraz znowu płynna zmiana tematu, bo skoro już jesteśmy przy temacie kolaboracji producentów aut z różnymi niemieckimi firmami, to powiemy sobie o Renault Safrane Biturbo. To auto miało bezpośrednio konkurować z BMW M5 czy Audi RS4. Wersja Biturbo, o której mowa, produkowana była w latach 1993 do 1996 i wyprodukowano zaledwie 806 egzemplarzy, co czyni ją dziś białym krukiem. No i tak jak już wcześniej Wam zasugerowałem, odpowiedź francuskiej marki na niemieckie samochody została zaprojektowana wspólnie z niemieckimi firmami. Konkretniej firma Irmscher, którą pewnie bardzo dobrze kojarzyć będą Oplorze, zajęła się zmianami w nadwoziu tego samochodu, a firma Hartge, znana przede wszystkim z przeróbek aut marki BMW, zajęła się silnikiem, a także projektem felg. Pod maską zawitał 3-litrowy silnik V6 z dwiema turbosprężarkami, który generował 268 koni mechanicznych i 363 Nm. Była to jednostka określana mianem V6 PRV, gdzie PRV oznaczało alians marek Peugeot, Renault oraz Volvo i jednostka ta oczywiście została odpowiednio wzmocniona przez niemieckiego tunera. Irmscher natomiast zmienił przede wszystkim zderzaki, zastosował szersze nakładki progów, dorzucił spoiler na tylnej klapie, które dodały trochę sportowego zacięcia temu pozornie nudnemu sedanowi. W środku, mimo sportowego zacięcia tego samochodu, w sumie panował absolutny luksus. Elektryczne i podgrzewane, niezbyt głębokie fotele, skórzana tapicerka czy wykończenia z drewna. No, w środku generalnie raczej trudno było poczuć klimat samochodu sportowego. Natomiast hitem jest fakt, że to auto posiadało napęd na 4 koła. I to jeszcze z blokadą międzyosiowego mechanizmu różnicowego na pierwszym biegu dla jak najlepszej trakcji podczas przyspieszania. A jakby tego było mało, to było tam jeszcze pneumatyczne zawieszenie z możliwością regulacji wysokości. No, jednym zdaniem był to gigantycznie ciekawy wóz.
A teraz na chwilę odbiegniemy sobie od europejskich firm, które przerabiają samochody i od europejskich producentów aut. Czas na coś dla fanów amerykańskiej motoryzacji, a konkretniej mówiąc dla fanów amerykańskiej legendy, którą niewątpliwie jest Chevrolet Camaro. Konkretnie pogadamy sobie o Camaro ZL1 z 1969 roku, który jest jednym z najrzadszych i najbardziej kultowych muscle carów. Inicjatorem projektu ZL1 był Fred Gibb, dealer Chevroleta, który za pośrednictwem programu COPO zamówił Camaro z nowatorskim, wykonanym w pełni z aluminium silnikiem V8 o oznaczeniu właśnie ZL1. I to właśnie program COPO umożliwiał i po dzisiejszy dzień umożliwia dealerom Chevroleta zamawianie standardowych modeli tej marki z jakimiś niestandardowymi elementami wyposażenia. Camaro ZL1 zostało zaprojektowane z myślą o wyścigach NHRA Super Stock, do których Chevrolet musiał wyprodukować co najmniej 50 sztuk tego samochodu. Finalnie powstało 69 egzemplarzy, więc auto to jest niebotyczną rzadkością. ZL1 był wyposażony w 7-litrowy silnik V8, który legitymował się katalogową mocą na poziomie 430 koni mechanicznych. Natomiast moc dosyć solidnie tutaj została zaniżona przez Chevroleta po to, by uniknąć problemów z amerykańskimi ubezpieczycielami i w rzeczywistości te auta generowały od 500 do 550 koni mechanicznych. Jeszcze w temacie silnika to rzekomo jego koszt produkcyjny wynosił 4160 dolarów, co stanowiło większość wartości całego samochodu, który wówczas sprzedawany był za 7200 dolarów. Z zewnątrz Camaro ZL1 nie różni się praktycznie niczym od standardowego egzemplarza z tamtych lat. Nie ma żadnych specjalnych oznaczeń, żadnych pakietów stylistycznych. No, generalnie miało nie zwracać na siebie uwagi i powodować zdziwienie u każdego, kto spróbuje się z nim ścigać. Aktualnie jest to biały kruk, którego ceny na aukcjach potrafią osiągać okolice miliona dolarów, co jak na amerykańską, prostą konstrukcję jest kwotą wręcz absurdalną. No także słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli dowiedzieliście się w tym filmie czegoś nowego, zostawcie komentarz, jeżeli chcielibyście zobaczyć kolejną część takiego zestawienia, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, nara!